Dzień dobry. Znajdujemy się w bazie harcerskiej w miejscowości Wenecja. Jest cudownie.
W poprzednim odcinku Agnieszka, Artur i Marek nurkowali w jeziorze Ruda Woda w poszukiwaniu zatopionych kotew oraz innych skarbów, a reszta ekipy przyglądała się im dzielnie w oczekiwaniu na kolejne atrakcje dnia.
Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda.
Miło mi was dzisiaj gościć.
I jak syrena wyszła z morza, gdy ją przywiał wiatr.
Łap ciepło, łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak Tam słońce, gdzie my, jak razi, to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tam słońce, gdzie my, jak razi, to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty.
Słońce nadal jest tuż nad głową, deszcz dotyka jeszcze mnie. Wiatr odbija się mi od dłonie, noc pozwala zbliżyć się. Jeszcze mamy odwagę, siłę i oddechu starczy nam. Niebo wisi wciąż tuż nad głową, jeszcze mamy czas. Nieważne dziś to, co dzieli nas, wiesz, kiedy ciągniesz do tych samych miejsc. Nieważne dziś to, co dzieli nas, wiesz.
Brawo!
Nieważne jest.